Dwa najgroźniejsze błędy katolików, które możesz popełniać. Ta wiadomość jest dla wszystkich, którzy pragną być bliżej Boga, dla tych, którzy mają nadzieję, że ich imię zostanie zapisane w Księdze Życia. Proszę, nie zatrzymuj tego dla siebie. Podziel się tym z najbliższymi, a nawet z większą liczbą osób, bo ktoś czeka na to przypomnienie i pomoc. Są dwa sygnały, które jasno pokazują, że nasza relacja z Bogiem się oddala. 1. Brak modlitwy. Biblia mówi: nieustannie się módlcie. Niestety, wiele osób modli się tylko, gdy nie mają pieniędzy, chorują lub w rodzinie dzieje się coś złego. Czasami, gdy modlitwa nie przynosi widocznych rezultatów, rezygnują. Jednak prawdziwe znaczenie modlitwy nie polega na natychmiastowej odpowiedzi, lecz na ciągłej komunikacji z Bogiem, niezależnie od powodzenia czy trudności, aby On stał się centrum naszego życia. Śledź mój profil, aby Jezus mógł pojawiać się częściej w Twoim życiu. 2. Brak uświęcenia. Biblia mówi: Bóg bowiem nie powołał nas do nieczystości, ale do świętości. Ignorowanie uświęcenia oznacza w rzeczywistości ignorowanie Boga, bo Bóg mieszka tylko w świętości. Gdy wytrwale czytamy Boże Słowo i wprowadzamy je w życie, nasze myśli, słowa i czyny zostają odnowione, a nasza relacja z Bogiem staje się coraz bliższa. Pamiętaj, jeśli zaniedbamy modlitwę i uświęcenie, nie możemy zbudować prawdziwej bliskości z Bogiem. Jeśli ta wiadomość Cię uświadomiła, napisz w komentarzu Amen. Jeśli chcesz być bliżej Boga, skorzystaj z linku w moim profilu lub napisz na numer na ekranie: Chcę dołączyć do grupy. Jeśli kochasz Boga i nie wstydzisz się Go, udostępnij ten film osobom w swoim otoczeniu. Całkowicie za darmo.